Dzień dobry, drodzy. Nazywam się Olga Kryśkiewicz i z ramienia Fundacji Medycyny Prenatalnej imienia Ernesta Wójcickiego mam dzisiaj ogromną przyjemność gościć bardzo wyjątkową osobę. Waszym i moim gościem jest Jakub Wójcicki, tata, lekarz, założyciel fundacji, znany również jako mąż mamy ginekolog. Dzień dobry, Kubo.
Cześć.
Cześć, Kubo. Kubo, spotykamy się dzisiaj w przededniu Dniu Ojca, bo zgodziłeś się podzielić z nami swoją historią. Razem z Nikolą doświadczyliście no chyba najtrudniejszych sytuacji w położnictwie, jakie istnieją. I ten dzień się zbliża i chciałam zapytać, um, czy to jest dla Ciebie radosny dzień?
Um, powiem tak. Tak. Zdecydowanie tak. Przede wszystkim to chciałbym <laughs> powiedzieć, że tak jakby rzeczy, które powiem, to nie jest jakaś mm, absolutna prawda, e, ani e, mm, jak kto się powinien w danym momencie czuć. To są tak jakby tylko i wyłącznie moje osobiste odczucia. Um, ja jestem taką osobą, która nie przywiązuje aż takiej dużej wagi do świąt, które mnie dotyczą. E, e, czy to Dzień Ojca, czy moje urodziny. Nie, nie są to dla mnie jakoś takie wyjątkowe święta. E, natomiast ja uważam, że Dzień Ojca dla mnie jest radosnym świętem, bo ja jestem tatą na co dzień. Doświadczenia, które mieliśmy z Nikolą, na to w żaden sposób nie wpływają i ja to postrzegam, że Dzień Ojca to dla mnie to jest każdy dzień, tak? I jeżeli ja każdy dzień tak będę traktował, to też będę w stanie dać swoim dzieciom to, co najlepsze.
Kubo, w misji fundacji mamy takie zdanie. Chcemy Ci pomóc, bo wiemy, co czujesz. No właśnie, a, a co się wtedy czuje?
Mówimy teraz o stratach ciąży, tak, tego typu rzeczach. Jest smutno człowiekowi, to jest absolutnie normalne, że człowiekowi jest smutno. Um, wiemy, co czujesz, no bo byliśmy w takiej sytuacji, w sensie nie jestem w stanie powiedzieć, że wiem, jak dana osoba się w danym momencie czuje, ale wiem, jak to jest być w takiej sytuacji i jak ja to e, odbierałem. Um, więc jeżeli można coś powiedzieć, to na pewno jest to duży smutek, uczucie jakiejś straty i myślę, że każdy też indywidualnie to odbiera i myślę, że tutaj nie ma tak jakby też możliwości powiedzenia, czy to jest, e, czy ty sobie właściwie e, to odczuwasz, czy niewłaściwie. Odczuwasz to w taki sposób, jakie miałeś doświadczenia, jak to wszystko przebiegało, jakie masz doświadczenia życiowe w ogóle, tak? Więc to jest indywidualna sprawa.
Każdy przez swój pryzmat. Często mówicie, że daliście wtedy radę, bo mieliście siebie. Czy to jest wtedy najważniejsze?
To zdecydowanie tak. Każdy z nas zna historię, jak Jakieś traumatyczne przeżycia, czy to związane z y, ciążą, czy nie z ciążą, y, wpływają na y, związki, y, więc y, każdy zna takie smutne historie, więc tutaj to jest niebywałe ważne, żeby to bycie razem i wsparcie zarówno dla jednej, jak i drugiej strony było wtedy priorytetem, bo, bo um, bez tego mi się wydaje ciężko jest znaleźć równowagę.
Kuba, co było dla Ciebie najtrudniejsze?
Zależy w której sytuacji, bo zależy w której sytuacji. No dla mnie najbardziej takim e, e, traumatycznym z tych przeżyć to na pewno było e, martwe urodzenie Ernesta. I to było coś no, naprawdę trudnego. My też byliśmy w takiej sytuacji, że trochę byliśmy nie, nie do tego przygotowani, ani nastawieni na to, bo e, liczyliśmy na najlepsze. Ale um, problemy zaczęły się już dużo, dużo wcześniej i um, my liczyliśmy na najlepsze, wiedząc, że mo, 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 może tak się nie udać. Um, więc może, nie chcę powiedzieć, że byliśmy przygotowani, ale może liczyliśmy się z tym. Nie zmienia to jednak faktu, um, że um, zmarł nam synek i no, jest to po prostu bardzo smutne. Z, z takich rzeczy, które po prostu dla mnie i nadal mi tak jakby ciążą, to jest to, że ja nie pamiętam jego wyrazu twarzy. I to jest dla mnie takie... Ja go widziałem i ja tak jakby te momenty i te chwile tak jakby cały czas widzę w swo- swojej głowie i wyobraźni, ale ja nie widzę jego twarzy. I to jest dla mnie takie... takie jakby... Ja tak jakby cały czas chcę ją zobaczyć, a, a nie mogę jej zobaczyć. No i to jest takie coś, co może mi jakoś tak najbardziej ciąży w tym wszystkim. No.
Mimo, mimo że mija czas, no właśnie, a czas leczy rany?
A zdecydowanie tak. To, to na pewno tak jest i e, e, przynajmniej dla mnie. E, bo mamy czas na refleksję, mamy czas na przepracowanie pewnych rzeczy. E, e, to nie, to, to nie jest na takiej zasadzie, że czas leczy rany w ten sposób, że się o tym zapomina. Tak? To tak nie działa, w sensie Tak jak <laughs> są psycholodzy w fundacji, na pewno się zgodzą, że każdy sobie radzi z różnymi rzeczami w różny sposób, tak? I, i na pewno jednym z takich sposobów jest wyparcie i, i, i pogrzebanie tego gdzieś właśnie w zakątkach pamięci, żeby o tym nie pamiętać, tak? Ale to też jest takie, nazwijmy to, wymuszone niepamiętanie, tak? E, dlatego warto to przepracować. Ale e, właśnie chciałem do tego wrócić, że czas leczy rany w ten sposób, że mamy możliwość refleksji, mamy możliwość przepracowania tego u siebie w głowie, ułożenia sobie pewnych rzeczy. Jeżeli rozmawiamy o tym z kimś, to też możemy, ktoś inny może nam zwrócić uwagę, jak oni na to patrzą i to też może zmienić nasz tak jakby pogląd na tą sytuację. I o to chodzi w ogóle tak jakby w rozmowie o tym i o to też chodzi, mi się wydaje, a propos fundacji teraz jeszcze powiem, że właśnie o to chodzi fundacji, tak? Że możesz sobie o tym z kimś porozmawiać i to jest swojego, to jest pewien sposób na poradzenie sobie z tym, w rodzaju takiej, nazwijmy to, prostej psychoterapii, tak? Ta rozmowa teraz to też jest dla mnie jakiś element psychoterapii, bo e, mówiąc o tym, raz, że tak jakby werbalizuję i wyrzucam to, nazwijmy to z, e, to z siebie, e, e, a dwa, przez to, że jeżeli jest rozmowa, to ta druga osoba może nam właśnie pomóc spojrzeć na to z innej strony. Czasami, jeżeli czegoś nie wiemy, może pomóc nam to zrozumieć lepiej.
Dokładnie tak. To, co też, też mówisz, często pojawiało się w listach i w wiadomościach, które my dostajemy od, od rodziców, którzy również doświadczyli tego, co, co mówisz. Kuba, czy te wszystkie doświadczenia, one zmieniły ciebie?
A to na pewno. To, to tak jakby zdecydowanie tak. Um, um, to jest, to jest na takiej zasadzie, że no, jak, jak to ludzie, jak to Polacy, że jak nie dotkniesz, dopóki nie dotkniesz, to nie wiesz, tak? Ciężko jest pewnie nastolatkowi zrozumieć taką sytuację albo osobie, która um, um, nie miała z tym styczności. Um, <clears throat> natomiast no, są to momenty, które zmieniają sposób postrzegania e, e, niektórych rzeczy na świecie, e, e, stosunku swojego własnego do pewnych e, rzeczy, e, czasami też przewartościowania, e, tak jakby co, co, co jest ważne, co jest mniej ważne. Nagle się okazuje, że niektórych rzeczy, w sensie niektórych rzeczy, no może głupio zabrzmi, ale że są rzeczy, które są niezależne od nas, tak? I nie ma, i nie mam nad nimi kontroli um, i, i um, osoby wierzące wtedy na przykład mogą się odwołać do jakiejś siły wyższej, do religii i tak dalej. Osoby, które na przykład nie wierzą, może będą musiały sobie z tym jakoś inaczej poradzić i to inaczej przepracować. No.
Kiedy tworzyliśmy film dla mam, to wielokrotnie pojawiały się tam takie sformułowania. Mąż był dla mnie największym oparciem. Albo nie wiem, co zrobiłabym bez mojego męża, który pomógł mi przez to przejść. I za każdym razem zastanawiam się wtedy, no właśnie, a co z tymi ojcami, którzy też tego dnia tracą swoje dzieci, a muszą udźwignąć ciężar i również poradzić sobie z taką stratą.
Może to nie jest takie jakby oczywiste, w sensie ja mam olbrzymią nadzieję, że tak jest, że ludzie pamiętają o tym. Um, No jest to coś takiego, że w, w danym momencie, może to zabrzmi stereotypowo, ale niestety tak jest, że um, ten partner musi się trochę wziąć w garść, bo jest sporo rzeczy do ogarnięcia. Niestety tak jest. Um, um, natomiast nie znaczy to, że jeżeli ktoś sobie z tym nie radzi, że nie wiem, jest beznadziejny, tak? Po prostu
Sobie nie radzi.
sobie z tym po prostu nie radzi i to też jest okej. Um, natomiast um, um, to działa w obie strony, tak? Bo um, może nie myśli się o tym, że um, ten partner nic nie odczuwa, no bo to nie on poronił, tak? To nie um, on urodził przedwcześnie, tak? Ale jego to też dotyczy, tak? Jeżeli um, para, dajmy na to, stara się o e, dziecko dłuższy czas i na przykład dochodzi do wielokrotnych poronień, tak? No to ta osoba, ja nie mówię, że każdy i to jest uniwersalne, ale też może się zastanawiać, czy to jest moja wina, co, czy coś jest nie tak po mojej stronie, dlaczego to się znowu dzieje i tak dalej, i tak dalej. Więc to też dotyka partnerów, yy, więc yy, yy, ja mam olbrzymią nadzieję, że tak jakby tego się nie pomija. Ja wiem tak jakby o, o co chodzi w pytaniu, że tak jakby Dajmy na to, pomoc jest skierowana głównie dla, dla, dla kobiet.
Wiesz, chodzi o to nawet, jak, jakie są toczone dyskusje w mediach, w, w masowym przekazie, że najczęściej jednak się mówi o kobietach.
Mhm.
I jasne, i jakby sama jestem kobietą i oczywiście, że to kobiety ronią, to są ich ciała i, i tak dalej, to są mamy.
Mhm.
I oczywiście, że tak. Ja tylko po prostu zaczęłam się zastanawiać też, przygotowując się do tej rozmowy, um, czy jednak trochę za mało uwagi nie jest poświęcane dla tego taty, dla jego, dla jego uczuć.
Mhm.
I mm, przyszło mi do głowy takie też pytanie, jak miałbyś wrócić myślami, co ty potrzebowałeś wtedy usłyszeć? Bo też często jakby y, ludzie piszą, co mają powiedzieć na przykład w takiej sytuacji do taty takiego, który w tym momencie często właśnie musiał dźwignąć cały ten ciężar swojej, swojego bólu i też jakby bólu swojej, swojej partnerki, mamy.
Mhm. Ja myślę, że tak jakby co mi na przykład pomogło, to wsparcie otoczenia wokół mnie, rodziny, bliskich, bo jak nie wiem, musiałem pojechać do Nikoli do szpitala, no to miałem z kim zostawić Rogera, tak? I teraz wyobraźcie sobie, wyobraź sobie sytuację, gdzie e, nie masz takiej możliwości, tak? Więc em, em, tutaj takie bezpośrednie wsparcie otoczenia jest e, e, niezwykle ważne. E, I, i e,
Po, po to, żebyście mogli to razem przeżyć, razem być.
razem sobie z tym poradzić po prostu też, tak, tak.
Mhm. Mhm. Wiesz, Kuba, ja tak też ciągle się zastanawiam i jak dzisiaj <laughs> jechałam tutaj, to się zastanawiałam, e, po co ta rozmowa? E, że okej, mówimy sobie, to jest temat tabu, my o tym się nie mówi i jeszcze czasem mówi się o poronieniach z perspektywy kobiet. My dzisiaj tutaj prowadzimy dla mnie niełatwą rozmowę i zastanawiam się, jaki to ma sens, mówienie o tym e, głośno. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
A, no właśnie to, to, co ci powiedziałem. Dla mnie osobiście to też jest jakiś rodzaj, zwał jak zwał, psychoterapii, czy po prostu rozmowy, czy ten, bo ja mam możliwość zwerbalizowania, e, nie wiem, swoich spostrzeżeń, swoich doświadczeń e, i to naprawdę bardzo pomaga. Dlatego też właśnie jeżeli w fundacji jest możliwość podzielenia się z kimś historią, kto cię wysłucha, kto cię nie będzie oceniał, kto może być dla ciebie wsparciem albo będzie mógł ci udzielić wskazówek albo pomocy, to to jest mega ważne. I Może niech to będzie tak jakby przykładem, że można o tym spokojnie rozmawiać, tak? Bo to po prostu pomaga. Um, um, może sobie nawet osoba o tym nie zdawać sprawy, tak? Ale pewnie, e, um, bo ludzie myślą o tym, że um, psychoterapia to jest tylko jak się pójdzie do gabinetu, do psychoterapeuty i tam się odbędzie sesję albo serię sesji, albo ma się jakiś plan na leczenie czegoś, ale ja myślę, że dla kobiety, która, nie wiem, co spotka się z koleżankami i sobie o tym pogadają, to dla nich też to, dla niej też to będzie element e, takim, że e, jej blis- bliskie otoczenie e, ją rozumie, ją wspiera, mogła o tym powiedzieć, podzielić się. Tak jakby jak się pytasz mnie, po co to jest? Po to, że tak jakby ja uważam, że to nie jest nic wstydliwego o tym porozmawiać. Um, um, I osobiście uważam, że jest to potrzebne. Ja nikomu nie narzucam, żeby um, każdy o tym rozmawiał, e, ale jeżeli ma ochotę, to żeby spróbował, bo jest po prostu warto.
Czy to byś właśnie powiedział e, ojcom, którzy doświadczyli takich trudnych sytuacji okołoporodowych, żeby spróbowali porozmawiać? Bo nawet nie wiem, czy podświadomie, czy nie, ale powiedziałeś o tym, że e, kobiety rozmawiają ze swoimi bliskimi kobietami.
Mhm.
I zaczęłam się zastanawiać, a co z mężczyznami, czy oni rozmawiają ze swoimi bliskimi.
A, okej, okej. Okej. Okay. Um, ja powiem ze swojej perspektywy. Dla mnie takim pierwszym um, punktem, z kim bym się chciał podzielić, to by była moja partnerka. To jest tak jakby dla mnie. Um, każdy może to mieć tak jakby inny, tak jakby pierwszy krąg zaufania, tak? <laughs> e, ale ten, ale mm, e, myślę, że tak samo to dotyczy mężczyzn. No.
Czy warto, warto spróbować się tym podzielić?
Tak, tak.
Um,
I to nie jest tak jakby oznaka jakiejś słabości. To nie jest oznaka słabości, bo tak jakby e, mm, rozmowa, werbalizowanie jakichś swoich uczuć, czy, czy, czy yy, przeżywanie jakichś doświadczeń, to jest normalne. Tak samo dotyczy kobiet, jak i mężczyzn. I tak jakby, ja rozumiem, o co chodzi, że tak jakby przypisuje się takie role, prawda, yy, mocno męskie, mocno yy, kobiece. E, tak, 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 pewne stereotypy, ale yy, tak jakby mm, każdy odczuwa jakieś uczucia, każdy ma jakieś myśli, więc no.
Pozwolę sobie na cytat. Musimy przyzwyczaić się, że przed najważniejszymi skrzyżowaniami w naszym życiu nie ma drogowskazów. Kubo, po co powstała fundacja? Czy ma być tym drogowskazem?
Nie, ma być pomocą. Ma być pomocą, że w momencie, kiedy ktoś nie widzi drogowskazu, może się do nas zwrócić. Jeżeli my będziemy mogli pomóc, to będziemy starali się pomóc. Jeżeli będziemy mogli kogoś wysłuchać, to wysłuchamy. Jeżeli będziemy mogli kogoś gdzieś nakierować w jakimś kierunku, też tak zrobimy. Także um, myślę, że tyle.
Chciałam zapytać o logo fundacji.
No.
Tam są stopki, to są stopy Ernesta, prawda?
Mhm. Tak, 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 tak. Jestem bardzo wdzięczny położnej, która z, e, odbiła stópki Ernesta, bo tak jak powiedziałem wcześniej, dla mnie to jest tak jakby, tak wizualnie mówiąc, jedyna pamiątka po nim, tak? Wizualnie mówiąc, to jest jedyna pamiątka po nim e, i e, no i chcieliśmy po prostu, żeby to było tak jakby częścią logo fundacji. <laughs>
I na koniec chciałabym zapytać, o czym marzysz jako założyciel fundacji? Jaki widzisz największy cel dla Fundacji Medycyny Prenatalnej imienia Ernesta Wójcickiego?
A tego nie było w tym, w zestawieniu, <laughs> więc ja nie wiem, jak to, więc ja nie wiem, jak na to odpowiedzieć. <laughs>
Spontanicznie chyba.
Kurde, to jest bardzo trudne pytanie. E, mm, przede wszystkim ja ch- o, wiem, ja chciałbym, żeby fundacja przede wszystkim była prawdziwą fundacją, czyli żeby działała prężnie, działała samodzielnie i naprawdę robiła rzeczy, które zmieniają coś e, w życiu. E, nawet tej jednej osoby, której moglibyśmy pomóc, tak? E, żeby to nie było po prostu takie bycie fundacją dla bycia samą fundacją. E, a jeżeli chodzi o zakres działania, to oczywiście e, priorytetem dla nas jest um, wsparcie dla kobiet w trudnych sytuacjach położniczych, tak?
I ich, ich bliskich.
I ich bliskich, oczywiście, że tak. Um, natomiast um, zauważyliśmy, że zgłasza się do nas też dużo osób z innymi problemami, więc chcielibyśmy też e, przyszłościowo trochę rozszerzyć tą działalność o um, um, również um, rzeczy związane ze zdrowiem i kobietami w innych sytuacjach, w różnych sytuacjach medycznych czy chorobowych, jak i bardzo mocno też skupić się na promocji zdrowia kobiet Nie, nie w ciąży, ale w ogóle. <laughs>
Dokładnie. Tego życzę Tobie i fundacji, i sobie jako kobieta, ale również jako kobieta i e, dzięki Kuba, to, to było trudne dla mnie, e, więc dziękuję, że się zgodziłeś również na tą rozmowę.
A no tak, sobie, sobie. <laughs> No. No. Jak zapytaliście się, kto z firmy chciałby opowiedzieć, to ja się powiem nawet, że ucieszyłem, bo um, ja zupełnie szczerze powiem, ja chciałem kiedyś o tym pogadać i cieszę się, że to się udało i jest mi lżej, jest mi lepiej. Mam nadzieję, że wam też pomoże. <laughs>
Dzięki, Kuba.